O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś
Dzisiejsza nasza radość jest większa, bowiem dotyczy naszej tutaj wspólnoty lokalnej i naszej parafii, bowiem y, y, czterech młodych bożych entuzjastów pragnie dzisiaj być włączonych do wspólnoty liturgicznej służby ołtarza, czyli dzisiaj w czasie mszy świętej będziemy uczestnikami, kiedy to właśnie Michał, Oliver, Łukasz i Jakub będą włączeni do posługi ministranckiej. W sposób szczególny ich, a także ich rodziny. Prosimy Boga, aby błogosławił im, aby strzegł i, i prowadził, aby również ta radość bycia blisko Boga zawsze rozpromieniała nasze serca i nasze dusze.
Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki. Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska, utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Niech powstaną ci, którzy mają być ustanowieni ministrantami. Michał Nowakowski.
Jestem.
Oliver Szczesiak.
Jestem.
Łukasz Karpiński.
Jestem.
Jakub Karpiński.
Jestem.
Czcigodny księże proboszczu, zebrani tu chłopcy proszą o dopuszczenie ich do pełnienia posługi ministrantów.
Czy są świadomi wielkiej godności ministranta i jego obowiązków?
Tak, gdyż sumiennie uczestniczyli w przygotowaniu do pełnienia tej posługi i zostali o tym pouczeni.
Na chwałę Boga w Trójcy Świętej Jedynego przyjmujemy tych chłopców do grona ministrantów.
Bogu niech będą dzięki.
Najmilsi, pokornie prośmy teraz Boga Ojca Wszechmogącego, aby pobłogosławił tych, którzy mają być dopuszczeni do posługi ministranta i udzielił im swojej pomocy. Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na wspólnotę modlącego się Kościoła i racz pobłogosławić tych chłopców, którzy pragną Ci służyć jako ministranci. Udziel im darów żywej wiary i głębokiej miłości, aby ich służba była miła Tobie i pociągała innych do Ciebie. Niech będą sumienni w nauce, szczerzy w postępowaniu i przykładni w życiu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Boże, pobłogosław te szaty liturgiczne. Niech one przypominają wszystkim ministrantom, że są wezwani do naśladowania Jezusa Chrystusa, Syna Twojego. Niech będą znakiem trwania w Jego łasce, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Teraz rodzice nakładają szaty liturgiczne. Szatami liturgicznymi ministrantów jest sutanka, komża i peleryna.
Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W Nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. W Nim moja siła, nie jestem sam.
Dziękując Bogu
Dziękując Bogu
za łaskę powołania ministranckiego,
za łaskę powołania ministranckiego, przyrzekamy
przyrzekamy święte czynności ministranta
święte czynności ministranta
wypełniać chętnie i pobożnie,
wypełniać chętnie i pobożnie,
gorliwie i radośnie,
gorliwie i radośnie,
na chwałę Bożą
na chwałę Bożą
i dla dobra całej wspólnoty parafialnej.
i dla dobra całej wspólnoty.
Tak nam dopomóż,
Tak nam dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący,
Panie Boże Wszechmogący,
Święty Dominiku Savio,
Święty Dominiku Savio,
patronie ministrantów, módl się za nami.
Módl się za nami.
Amen.
Amen.
Wychwalajmy święte imię Boga za to, że powiększyło się grono służących Panu w naszej świątyni. Nowych ministrantów wspierajmy modlitwą, otaczajmy wdzięczną opieką. Miłosiernemu Bogu polecajmy również ich rodziców, rodzeństwo i bliskich. Niech zawsze towarzyszy im Boże błogosławieństwo przez Chrystusa, Pana naszego. Bóg zapłać. Dziękuję księdzu Sergiuszowi za przygotowanie ministrantów, a wy, ministranci, służcie pięknie, wspaniale i dawajcie wszystkim przykład. Szczęść wam Boże. I również gratulacje dla rodziców, że posłali swoich synów, aby tu służyli naszej parafii. Szczęść Boże.
Aby nowo przyjęci ministranci trwali wiernie przy Bogu i służyli z szacunkiem przy ołtarzu Chrystusa. Ciebie prosimy.
Boże nasz Ojcze, Twój Syn otworzył nam drogę do Ciebie. Tobie przedstawiamy nasze prośby, ufni, że nas wysłuchasz. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Kłaniam się Tobie, anielski chlebie, z głęboką wiarą, nadzieją, miłością i z głębi mej duszy uwielbiam Ciebie, choć sam jestem tylko nicością. Będę śpiewał Tobie, mocy moja. Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Tobie ufam i wahać się nie będę.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Let's pray also in English for America and for Poland. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Maryjo Królowo Polski, Święty Janie Pawle drugi, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, wszyscy święci, święte Boże.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Musicie ministrantów.
Wydobyłeś z mroku mnie, moje serce dziś już wie, w Tobie mam to, czego zawsze tak szukałem. Skryłeś mnie w ramionach Twych, swoje serce dałeś mi, dopiero Ty uspokoiłeś duszę moją. Odnalazłeś mnie, w Twoim sercu jest mieszkanie moje. Każdy nowy dzień chcę wznosić pieśń chwały Twej. Odnalazłeś mnie, w Twoim sercu jest mieszkanie moje. Każdy nowy dzień.